I mamy y, około zero przecinek pięć atmosfery. No to przy kibelku wiadomo, to te zero przecinek pięć atmosfery nigdy się nie zdarzy. No ale podejrzewam, że dla wyłącznika szybkiego powinno to wystarczyć. Sprawdzimy. Wchodzimy na zewnątrz. Akurat pogoda nam nie sprzyja dzisiaj. Próbujemy podnieść pantografy. Na rozruchu zawsze dwa. Pyk, podeszło do sieci. Słychać było taki właśnie e, strzał. Przechodzimy sobie do kabiny. No, rozrząd mamy załączony. Robimy odblokowanie przekaźnika nadmiarowego i załącznia, załączamy wyłącznik szybki. Wyłącznik szybki się załączył. Jeżeli Wam się by nie udało załączyć wyłącznika szybkiego, to znaczy, że mamy jeszcze za niskie ciśnienie powietrza. Taki pik. Yy, idziemy z przetwornicą. Przetwornica załączona, powinno na woltomierzu skoczyło. Tak, ładowanie baterii, to jeszcze pokażę. Wyłączona przetwornica, załączona, mamy ładowanie baterii i odpalamy sprężareczkę. Poczciwa kibelkowa. No i czekamy na pojawienie się powietrza do około zero przecinek sześć w zbiorniku głównym. To też trwa około pięciu minut, powiedzmy. Także widzimy się za pięć minut.